Cześć, witam Was, mówi do Was Truszek dwadzieścia jeden. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać moje yy, wszystkie plakaty, które mam na ścianie. To jest jeszcze ciekawostka o zawodniku yy, o Messim, chciałem ją przeczytać. Najlepszy piłkarz wszechczasów jest jednocześnie królem strzelców w swoim klubie F C Barcelona, dwieście czterdzieści dziewięć bramek w trzystu dwudziestu trzech spotkaniach. I tak zakończę swój pierwszy odcinek, yy, moje plakaty na ścianie. Dziękuję, do widzenia.